Kurwa, ta gra się powinna nazywać Zawał Serca. Zawał serca i udar. Kurwa mać. Że oni tu wejdą, a tego dużego nie położymy. A, to taki jesteś sprytny, że masz wszystkie gany, tak? Ja biorę tego po lewej.
Dobra.
O kurwa.
Ale
Jest.
Dobra, to weź mnie podnieś.
A ci nie, nie...
A to ci chuj. Y, masz te bloodrooty jeszcze tam, czy jakoś tam się to nazywa.
Nie mam.
Nie masz? Wypiłeś wszystko?
Który sobie...
O ty moczy mordo. Ojo.
Pięknie. Akurat mi się ammo skończyło, a ty żeś dokończył. No dobrze, dobrze.
Patrz, patrz, patrz.
No, no widzę. Przeładowuję. O kurwa.
Daj nam coś. Jebane, no. Wiesz co, muszę... Muszę iść po ten... O, dobra. No wiesz co, muszę na nią wylecieć.
Nie, tutaj uważaj, bo to jest taki duży kurde. A oni kurde wyłażą zewsząd.
Idę.
Udało ci się.
No, musiałem do tego, bo mówię, jak mam na bliski dystans, to ja muszę wiesz z bliska. O. Ej, gdzie?
Kurwa.
Lecę do ciebie.
No już. No dobrze.
<laughs>
Kurwa, całą amunicję wystrzelałem.
O kurde.
Dobra, ubiłem ją. Że jo, jo, możesz się joinować. No może. Zaraz ci się swajczy ten kołek. Jak będziesz go tak w ogniu trzymał.
Ej, tu można jakiś nawet skill dostać teamowy. Jak cię zabiję dziesięć razy, albo ty mnie zabijesz dziesięć razy, to dostaniemy skille.
Ten łowca skór, tak?
No.
A gdzie oni mają czu czułe punkty?
Na głowach.
Oż w mordę jeża.
Uciekaj, uciekaj z tego, uciekaj.
Żeś kurwa dupnął czarną dziurę chłopu w ryj i uciekaj, uciekaj!
<laughs> Ale było fajnie.
No fajnie, tylko to się najpierw kurwa, rozumiem, że jak wiebiesz się na pasy w przechodnia, to też dopiero jak się na niego wiebiesz, to mu mówisz uciekaj.
Panie, uważaj, kurde.
No.
Jak chodzisz.
<laughs>
Maskę mam porysowaną.
O kurde. O kurwa. O! Kurde, przydałbym ci się teraz.
Ha, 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 ha.
Przed nami. O kurde. Chłopie złoty.
<laughs>
No już mnie nie podniesiesz.
O kurwa.
No centralnie za mną się zespawnował, więc... Bo ja chyba shotguna wezmę.
Ojej, palę się. Jak się palisz, to jak się będziesz kulał, to... To się, no, to się odpalisz.
To się o... To cię zga... to, to się zgasisz, tak?
Tak.
Czy najpierw się napaliłeś, a potem cię zgasiło?
No.
Tak było. Dobra.
O kurwa. Uniknąłeś?
Tak.
Patrz, ammo mi się skończyło, ale motyw.
No, mi też. Dosłownie w tej samej chwili. Oj, oj. O kurwa. Tak, coś czułem, że jak go słyszę, a nie widzę, to będzie z tyłu.
Ej, gdzieś.
O kurwa.
Ej, nie mogę go trafić.
O kurwa, uciekaj, uciekaj, uciekaj stamtąd.
Nie, tu nikogo nie ma. Nikogo groźnego w każdym razie.
Oż kurwa.
Oj, rzeczywiście jednak i zrobił, nie?
Nie, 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 bo się kurczę... Zrobiłem taktyczny owrót, od, odwrót, o, o kurwa.
O, jeszcze.
Ja stąd idę.
O kur... Gdzie ty jesteś?
Kurwa, całkowicie ammo straciłem, muszę się... Ja pierdolę. Ja pierdolę, po prostu. Kurwa, ta gra się powinna nazywać Zawał Serca. Zawał serca i udar. Kurwa mać.
No jak się zaszczepisz, to... O kurwa, leży, leży, leży.
Chłopie, co ty? Panie, przecież ja bym cię tu wytegował. No, taka jest ta snajperka. Chuj by ją w dupę. Wziąłem, chciałem się zesnajpować, a ty mi wziął, kurwa, z kołka, zastrzelił gościa.
Możemy iść do Warda?
Idź pan w chuj.
Z kołka, kurwa.
No kurwa.
Sam jesteś kołem.
Loto ze sztachetą i kurwa.
Dobra, jednego zdjąłem. Dobra, zajmę pozycję. Kurwa, zająłem pozycję, już nie ma po co.
Centralnie maczo gościu. O kurwa. Jebana mać! Żeś sam się na niego rzucił, mnie zainfekował ciulu, bo ja se modę wtykałem. No wiesz co?
Przepraszam.
Muszę jakiś olej z dupy węża wypić. Pillar of Stone. Pierdzionek.
Mm.
Weapon Sway o sześćdziesiąt procent. Standing Aim Movement Speed jest zwiększone o pięćdziesiąt procent. Taki
O, no ci powiem.
ci powiem,
Powiem ci, że kurde.
że kradzionemu koniu się nie zagląda w zęby.
<laughs> Zajebiste jest to przejście przez szybę. O, John Cena. Tu, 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 tu.
Tam był ludek. Ta, tam był. Ale czy tam wychynie?
Ja tam nie mogę strzelać. Aha, bo...
Może wyjdzie. Wiem, że mi mignął jeden. O, jest.
No jest.
O, gdzieś.
Czekaj, o, Tomb Raidery są bezpłatnie, patrz. Ho, Tomb Raidery sobie kupimy za zero złotych. Jak dają za darmo, no to tam...
Wiesz co, powiem ci, że Tomb Raidera to ja nawet za darmo nie chcę.
Słuchaj, yy, może ten... Może w Sylwestra trzeba będzie pograć.
<laughs>
Kurna, co to jest za, za język? Aspetando ocarino de compressa da Epic Game Store.
Sì, sì, macaroni. Capo di tutti capi, buongiorno.
No, no.
Uno bambino piccolo Tomb Raidero. Uno secondo.
Biblioteca.
Bibliotece, bibliotece, bibliotece.
Kurwa, język mi się zmienił, ja pierdolę po prostu.
Seicento.
Ups, alguma coisa de errando.
E cinquecento.
No nieźle się najebało.
La perfecto spierdolino. Kurde, ale mi to harczy. Ja nie wiem, czy to nie jest przebicie od wentylatora. Bo to tak brzmi.
Wentylatora.
No, że po prostu...
Znaczy, no jest to realne. Jest to jest.
O, też ci tak będę robił, o. O kurwa. That was intense. O kurwa.
Czekaj, biorę go tak tutaj, z mili.
Tam. Oj. Mili wanili.
Ty, on ten shotgun to ma kurna z kosmosu. Kurwa, ale gościu miał taki kosmiczny shotgun, o tak kurna zasięgu po prostu wyjebany w kosmos.
No. Ścisz troszkę, proszę.
Co, ciszej mam te stoliki bić?
Tak. Załóż sobie tłumik na ten młotek. Monkey key.
Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Już tak widzę, że masz kurna na wciąganie nosem ich. Raz na jedną dziurkę, raz na drugą dziurkę.
O!
O matko!
No. Tak jak mówisz.
Jest nad tobą, nad tobą! Ale ci go zdjąłem tutaj.
O kurde. Dobra. No trochę ci kurde cię wspomogłem, ale...
Kurna, mam chyba, nie wiem, z pięć zdrowia może.
No to silniej się tutaj.
Się rzucił na mnie, kurna, takiego hardona miał na mnie, nie?
Słuchaj, to będą oglądały dzieci, więc wiesz. Myśmy tam już byli? Czy myśmy tam już nie byli? Nie.
Nie całkiem.
Nie różniczkiem.
Nie ułamkiem. Ty mnie to nie kotangensu, bo cię sinusuje całkiem, kurna.
Nie. No.
Pierwiastkiem z minus jeden, tyle tego będzie. Wyciągnę ci z flaków logarytm.
O, pa.
Mhm.
Hehe.
Dziadu, ty.
Hehe. Tak trzeba mimo wszystko pilnować, żeby wszystko...
Kurna, gościu taką spluwę miał i polek, to ja nie wiem.
Weź co. E. Nawet nie piernął. Zaraz nas będzie boss bił. Tak to wygląda.
Co na pewno.
A ja nie chcę. Jaka arena. A, to będzie ten Media Fakir. Ja to widzę, co najmniej słabo.
O kurwa.
No i chuj. Kurwa mać. Kurwa, no i chuj. No kurwa, ja nawet... Nie no chuj z tym. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jest. Ja pierdolę. Tam się coś świeci z przodu.
Co?
O, takie, taki duży ten tower. I taki skybox im się jakby nie klei.
Cracks in the walls grow every day. Enter and see.
No to to jest jak Destiny. Dzień dobry, witamy w Destiny.
Ja wiem, ja tu nie widzę podobieństw.
Jak to nie? W szturmie? Na tych? Bo to zobacz, tu jest taki fioletowy dzinzel, a tam jest taki czerwony dzinzel. Czy jak ją strzela w ten dzin... A chyba się nic nie stanie. E, nic się nie stało. Ty, jak zacząłem jej celować w głowę, to schowała klucz i podeszła do mnie i chce gadać.
<laughs>
Ugh. I'm not in the mood for chat.
No, człowiek skrzynka na listy.
No.
No.
Hammerman.
Nie, ten Kronos, Isis, jak on się nazywał, ten Ozyrys z Destiny.
A.
Z bliska bym powiedział Merkury z Destiny, a z daleka to taki, kurde, Borderland.
No nie?
No. Albo nawet Mad Mass Mix, Max, Max, Mad, Mad Max.
<laughs> Mad Max Mix.
O! Twarde! No, powiem ci.
No, jak żeś mu w głowę sieknął, to nie był taki twardy.
No, ale na dwa razy bym chciałem wziąć. O, w mordę jeża. Ach, kuźwa. Aż mi żeś go zmiótł, kurczę.
O kurde.
Cofnij się.
<laughs> O, ja pierdolę.
Mocny chuj.
O, a to jest jakiś otwór drzwiowy? Nie.
Poczekaj, poczekaj, bo ja muszę w ogóle, gdzie my jesteśmy?
To jest jakaś fajna dekoracja. O, garnek dostał krytyczny ten cios.
Fajnie tacy ci mieszkańcy. Tacy niezbyt rozwinięci.
No, dużo ich tam idzie. Dobra, mam granat, wziąłem granatnik. Chyba niepotrzebnie.
Cisza. To ja nie wiem, czy to jest jakieś pole siłowe? Czy to może...
Czy pole słabowe?
Czy...
Wiesz co, to wygląda, jakby to miało nas zaraz zjarać.
Nie, no zobacz, mi się nic nie dzieje.
No nic ci się nie dzieje.
O kurwa, o kurwa, palę się. Palę się, ja pierdolę.
Trzeba wyłączyć te chujstwa.
Pewnie tak.
Ja myślę tak. To są takie lasery, które strzelają do tej bramy, żeby z tej bramy coś nie wyszło. Jak my to wyłączymy, to się tubylcy bardzo ucieszą.
A może to, to jest po to, żeby, żebyśmy my nie wyszli, a nie żeby coś nie wyszło. Hmm, no nie wiem. Brzmi bez sensu. Raczej to twoje było bardziej sensowne.
A co tam jest za tą bramą? Nowy ład.
O kurwa, mać, ja pierdolę.
Może zostawmy to jak jest.
Nie. Dobra, idźmy w chuj.
Dobra, chodźmy, pójdźmy tutaj po tej prawej stronie.
Mhm.
A, smaściłem to.
O kurwa, idzie duży. Spróbujmy go tam.
O, już drugi mi nie wszedł. Kurwa. O kurwa mi. Gdzie do mnie? Kurwa, jeszcze jeden. Kurwa.
Dobra.
Tutaj do góry jest jeden jeszcze, tam, o. Okej. Niewiele widziałem i to chyba dobrze. Kurwa, nie wchodzą te strzały. Hmm, ciekawe. Czy jak ja go zaznaczę,
No.
to ja zadaję większe obrażenia?
Może masz takiego skilla?
Nie, niekoniecznie. A może?
No słyszę, czekaj.
O kurwa, więcej ich tu jest.
Idę.
Okej. Zamiecione. Nie zamiecione. Do góry. O kurwa. Nie trafiłem. Kurwa. Powiem ci, było ciepło. No ja pierdolę.
Czy gdzieś... Ojej. O!
Co do kurwy. No to czekaj. O kurwa, no teraz to już chuj.
Ojej.
Ja też dostałem z radiacji. O jest.
Ej, glowing rod mogę wsadzić.
Ja też. Czyli mamy trzy drzwi i dwa glowing rody.
Bierzmy lewej i prawej tyle.
Okej.
Ty, ale to ciekawe, tylko jeden się otworzył. E, co to jest to waiting for all players?
Nie wiem.
O,
Jasny chuj.
o matko. No ej.
Cof się, cof się.
No nie mogę, bo... No, kurwa.
O. O.
O. Gdzie kurwa na mnie? Ciul niemyty. Jeszcze po lewej ci idzie jeden. Że co, cof się. No, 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 dobrze, dobrze. Najpierw tego małego zdejmij. Uwaga! Ten berserker...
Ja pierdolę.
Może się wjebał jak... No to...
O, kurwa. Ja pierdolę, co tu się odjebało teraz?
No dobra, i teraz my idziemy tam, tak?
Tak.
No. Trapię się jedną ręką, daj mi wycelować na spokojnie.
E, co, co?
Oż ty w mordę, Jeżosława. Co jest?
La, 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 la. Jakiś pies zaskomlał, że mu ula rozjebałem. A to coś tam znowu wymyślił.
O kurwa.
O matko. Jeszcze jeden. O kurwa, to, to jest szaman. Dobra, szaman umarł. Aha. Ja, e, ja też tak chcę. Fu.
Yeah!
<laughs>